Wow. Ja, to jest diamentowe drzewo, słuchajcie. To jest diamentowe drzewo. Cześć, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym materiale na kanale. Tym razem z wszechstronnej serii o Minecraft. Wiem, że rano zapowiadałem wam, że będzie mapka, ale słuchajcie, rozmyśliłem się i postanowiłem dla was nagrać ciekawą, oryginalną modyfikację. Dlaczego nagrywam modyfikację? A no słuchajcie, dlatego, że ta modyfikacja naprawdę wpadła mi w oko i uważam, że jest ona bardzo oryginalna i myślę, że em, właśnie fajnie byłoby nagrać na jej temat materiał. Więc słuchajcie, przygotowałem wam wszystko i dzisiaj zajmiemy się modyfikacją o nazwie e, TreeOres. Dokładnie tak, czyli zobaczcie, wszystkie surowce, które możemy znaleźć w Minecrafcie, znajdują się również na drzewach. Jest to naprawdę lol, ciekawe, uważam, że jest to po prostu fajne. No dobrze, słuchajcie, zaczniemy od początku i jeśli chcecie więcej modyfikacji na kanale, to pamiętajcie o zostawieniu łapencji w górę. Tak, od tego, ile będzie łapencji w górę, będzie zależeć to, czy na kanale będzie więcej modyfikacji, czy w ogóle będą modyfikacje i tak dalej, i tak dalej. Okej, dobra, słuchajcie, w takim razie, zobaczcie, mamy tutaj e, kilka rodzajów drzew, są wszystkie inne w tym, w tym rzędzie. Tutaj są powtórki, jednak troszeczkę wyższe, jak widzicie, później wam wytłumaczę, co tu jest grane, ale na początku lecimy może stąd. To jest, słuchajcie, drzewo em, żelazne. Tak, tu jest iron tak naprawdę, zobaczcie. I tutaj mamy w środku jeszcze też dziwną teksturkę, tak samo liście. <laughs> I z tych liści na przykład tego drzewa wypadają dokładnie sadzonki tego drzewa, więc jest to bardzo fajne. Później powiem wam, jak em, zdobywać surowce z tych drzew, ale najpierw taka krótka prezentacja, jakie są tutaj jeszcze drzewa. To jest oczywiście złoto, po czym możecie poznać. <laughs> Okej, następnie mamy, mm, to jest węgiel, tak, drzewo z węglem. E, lecimy dalej, tutaj jest drzewo z czerwonym proszkiem, tutaj mamy emerald, jak widać. E, następne chyba najciekawsze diamenty, czyli diaksowe drzewo. E, tutaj mamy lazuryt, dalej mamy obsydian. Właśnie, słuchajcie, tutaj jest obsydian na tym drzewie, więc to jest naprawdę kozackie drzewo, słuchajcie, żeby zdobyć obsydian z drzewa. I musimy naprawdę kopać. To jest, słuchajcie, to nie jest surowiec, to jest drzewo z expem, z expem, więc później powiem wam, jak ten exp zdobyć. No i tutaj mamy jeszcze glowstone i tutaj mamy kwarcowe drzewo. <clears throat> Okej, dobra, i teraz tak. Tutaj gdzieś powinna być siekierka. Jest siekierka, lecimy na początek i zaraz pokażę wam, co wyleci z takiego drzewa, kiedy je zetniemy. Zapewne myślicie, że wyleci diament albo, nie wiem, czerwony proszek, coś w tym stylu. A no niestety nie. Zaraz wam pokażę, patrzcie. O, ta.
O, jasne, Rox. Dobra, zobaczcie, wylatuje taki mały kawałeczek. Mm, od jednego do trzech kawałeczków nawet. Okej. I mamy sadzonkę z tego, co widzę, i jedno żelazo. Ale ja tutaj sobie włączyłem komendę random tick speed. Czekajcie, tick speed chyba to się nazywa. Game rule, random, tak, i zobaczmy naturalnie, bo to jest, widzicie, zniknęły nam te liście, a tak być nie powinno. Okej, i będzie sobie to powoli znikać. Dobra, jak widzicie. Z tych liści mogą również nam wydropić surowce, na przykład tutaj mieliśmy żelazo, e, z tamtego drzewka mm, i z tego również może nam polecieć złoto, sztabka. Jednak zanim nam te liście znikną, to może być ciężko. Okej, dobra. Ale jak widzieliście, tutaj mamy znacznie więcej, chociażby z tego względu, że to drzewo było wyższe. E, I teraz co możemy z tym zrobić? Oczywiście, zobaczcie, jak niszczymy każde drzewo. Lecą różne rodzaje tych odłamków. I tak naprawdę to jest kora, z tego co mi się wydaje. Log to chyba jest kora, ale nie jestem pewien. E, I musimy sobie, słuchajcie, skraftować pewną ciekawą rzecz. Jednak najpierw musimy mieć crafting table ze zwykłego drzewa. Dokładnie. Dobra, tyle mi starczy, dzięki. E, w crafting table musimy sobie skraftować z tych drzew tak naprawdę pień. <laughs> Więc zobaczcie. Weźmiemy sobie tutaj, połóżmy gdzieś. I teraz możemy sobie skraftować, proszę bardzo, i skraftowaliśmy pień. Więc e, z tym pniem, ten pień możemy dopiero zamienić na, mm, dla przykładu, złoto. E, jednak nie jest to również takie proste, więc e, jeśli myśleliście, że to będzie takie łatwe, że diamenty będą sobie spadać z drzewa albo nie wiem, za wykopanie jednego mm, tego drewienka będą wylatywać diamenty, to jest to niestety e, tro, trochę trudniejsze, ale zaraz wam przedstawię, jak dokładnie to wszystko zrobić. Ok, zobaczcie, to jest crafting do skraftowania czegoś takiego. I to się nazywa, już wam mówię, to się, słuchajcie, nazywa Normal Transformer. Tak, Normal Transformer. I musimy to skraftować, aby zamienić tak, mm, drzewo lazurytu, złota, e, żelaza, węgla, e, czerwonego proszku, e, z tego co wiem jeszcze emeraldów i diamentów. Tak, aby zamienić e, to na to drzewo na surowce. E, tutaj mamy, zobaczcie, jeszcze coś innego, to jest Nether Transformer i ten Nether Transformer potrzebujemy, aby zamienić e, takie bloki jak glowstone'owe drzewo i drzewo z kwarcem. Ok. I tutaj ostatni transformer. Ten transformer służy nam, słuchajcie, do zamienienia obsydianu tak naprawdę. Więc zaraz sobie zobaczymy, jak to będzie nam działać. Eee, crafting table mamy tutaj i zobaczcie, wkładam taki normal transformer i chcę zamienić dla przykładu złoto. I zobaczcie, mamy dwa złota. Pamiętajcie jednak, aby wykorzystać to do maksimum ten transformer, czyli osiem. Nie możemy chyba zrobić tak? Nie, tak nie możemy zrobić. Więc osiem maksymalnie możemy zamienić na jeden transformer. I pytanie, słuchajcie.
O, a czekajcie, ja muszę coś sprawdzić, a bo jeszcze tego nie craftowałem, muszę wam powiedzieć szczerze. E, tak, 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 tak. Aha, i ten transformer sobie zostaje, więc naprawdę fajna rzecz. Myślałem, że on znika. Wow. Okej, dobra. Więc jeśli taki transformer sobie będziemy mieć, to pamiętajcie, że z każdego drzewa również wylatują nam sadzonki. I możemy sobie zrobić naprawdę ogromną farmę diamentów. Ponieważ, wow. Wystarczy, że posadzimy dziesięć takich drzew i mamy diamentów naprawdę w bród, więc możemy sobie zrobić sad diamentów, co jest naprawdę bardzo fajną rzeczą. Ale uwaga, jedna istotna mm, rzecz, te drzewa nie spawnują się naturalnie. No właśnie, nie spawnują się naturalnie, więc Roxu, jak je zdobyć? Jak zdobyć te sadzonki, skoro nie ma ich naturalnie? A no słuchajcie, w taki oto tutaj sposób, zobaczcie. Więc ta modyfikacja naprawdę nie jest... No nie ułatwia tak naprawdę aż bardzo gry. Bo zobaczcie, żeby zdobyć taką sadzonkę, chociażby diamentową, to musimy wydać dziewięć, no ogromną liczbę diamentów, więc naprawdę masakra. E, musimy otoczyć sadzonkę obojętnie jaką blokami danego surowca. Więc zobaczcie, tak samo jest oczywiście z lazurytem, z emeraldem, e, z glowstone'em. Z glowstone'em jest co prawda łatwiej, ale dla przykładu z takim żelazem, czy złotem, czy diamentem może być naprawdę trudno. Mm, z czerwonym proszkiem jest rzeczywiście łatwiej. No i cóż, i tak by wyglądało zamienianie tych wszystkich surowców mm, z tych drzew i sadzenie, tak? Tak samo tych drzew i ścinanie. Teraz przechodzimy do kolejnej kwestii. Słuchajcie, jak mamy już taką sadzonkę, zobaczcie, jak ona świetnie wygląda, może w M C I chyba było takie coś, nie? Taka diamentowa sadzonka. To słuchajcie, taką sadzonką, taką sadzonkę możemy potraktować bone mealem i proszę bardzo, ona sobie wyrośnie. Więc y, jeśli możemy używać jeszcze bone meala, tym łatwiej e, nam będzie się hodować te wszystkie drzewka. Okej, lecimy dalej i ja sobie zmienię jeszcze czas. I zobaczcie, mm, co my mamy dalej. No właśnie, to jest już taki dodatek, e, który nie za bardzo mi się podoba w tej modyfikacji, ale jest i po prostu muszę go omówić. E, zobaczcie, to są takie ogromne drzewa, widzicie? Tak, to są takie wielkie drzewa. I teraz te wielkie drzewa możemy posadzić. E, jednak e, nie jestem pewien, bo ten mob się chyba nie respi. Ta modyfikacja dodaje kilka mobów. Już wam pokazuję jakie. Nazywają się, zobaczcie, coś takiego, Emerald Boss Spawner, czyli tak jakby boss Emeraldu, no nie wiem, nie wiem jak to nazwać. I wygląda on dokładnie tak. Okej, i jest on dość mocny, bez żadnej zbroi, jeśli nie mamy założonej, on nas zabije na hita. No i cóż, możemy sobie wziąć taki mieczyk i zobaczcie, ubić takiego ziomka. Okej, tutaj mamy sobie jego życie. Zaraz powinniśmy go utłuc chyba.
Okej, come on, come on, come on, come on, come on, come on. Boże, zobaczcie, zobaczcie, jak on jest mocny. I co z niego dropi? Z niego dropi sadzonka. Sadzonka, która nazywa się Emerald Tree Boss Sapling. Czyli z tej sadzonki rosną takie ogromne drzewa, jak widzicie. I teraz pytanie, bo tego też nie sprawdzałem, czy jak zetniemy sobie takie drzewo, to jest akurat to drzewo bossa, czy wypadną rzeczywiście sadzonki tego bossa? Czekajcie. Okej. I uwaga, Diamond Tree Boss Sapling, czyli rzeczywiście. Czyli wypadają większe sadzonki i dropią nawet diamenty, tak jak to żelazo. Więc chyba rzeczywiście tego bossa warto zespawnować. Teo, niech sobie tutaj umierają te listki. Albo czekajcie, wpiszę sobie komendę. Weźmy sobie na przykład trzy tysiące. Ok, i co tu spadło? No, zobaczcie, jeszcze dwie sadzonki i kolejny diament, więc myślę, że rzeczywiście warto tego bossa tutaj przywołać. Jednak, aby przywołać tego bossa, to jest jeden problem, ponieważ musimy zabić tak naprawdę cztery withery. Już wam mówię dlaczego. Zobaczcie, z witherów dropi takie coś. Widzicie? Z czterech takiego <laughs> czegoś tworzy się takie coś. Ok, i żeby zrobić jakiegoś bossa, musimy po prostu drewnem danym otoczyć to, co skraftowaliśmy. To jest chyba dusza się nazywa, coś takiego. I wychodzi nam dusza mm, tego bossa. I możemy sobie tego bossa zespawnować po prostu klikając z nim o ziemię, tak jak jajkiem. Więc wychodzi nam później coś takiego. Okej, no dobra. Mm, I tutaj mamy, słuchajcie, jeszcze jedną rzecz. Jak zrobić sadzonkę expa, czyli tą. A no zobaczcie, tworzymy ją w taki sposób, czyli mieszamy tak naprawdę wszystko. E, I mamy tutaj sznurek, ojej, oko pająka, strzała, łuk i tak dalej, i tak dalej, więc troszkę tego jest. I szczerze mówiąc, nie wiem jeszcze, jak za bardzo zamieniać to. Możemy to sprawdzić. Możemy sprawdzić, którym zamieniamy. Normal Transformerem? Tak, Normal Transformerem, więc zobaczcie. I mamy osiem buteleczek. Okej, no dobrze. No i cóż, to byłoby na tyle. Jak zapewne zauważyliście, rzadko przedstawiam, znaczy rzadko. Czasami przedstawiam modyfikacje mm, różne na kanale. Um, ale ostatnio dość rzadko. Zdecydowałem się, że ją zaprezentuję, ponieważ jest ona naprawdę według mnie oryginalna um, i całkiem ciekawa. Okej. Dobra, w takim razie to byłoby na tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Um, no i cóż, dzisiaj mapka, mapki co prawda nie było, nie było odcinka z CustomMap, ale myślę, że taki materiał z wszechstronnej serii również was zaciekawił. E, dobrze, w takim razie dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych materiałach na kanale. Cześć!